Program powstał we współpracy z Łódzką Okręgową Izbą Inżynierów Budownictwa, współorganizatorem dwudziestego szóstego spotkania izb i związków organizacji budowlanych krajów Grupy Wyszehradzkiej.
Dziś w programie o zawodzie inżyniera jesteśmy na budowie, dlatego mnie potrzebny jest kask. Będziemy też mówić o tym, co inżynierowie z Grupy Wyszehradzkiej będą robić już niedługo w Łodzi. Inżynier budownictwa, zawód zaufania publicznego, to kilkanaście specjalności, skomplikowane wyzwania i problemy do rozwiązania wymagające odpowiednich kompetencji. Nad nami wiszą jedne kable, tutaj o kolejny. Oczywiście nie mogą tutaj zostać.
Usuwanie kolizji branżowych jest tak bardzo ważne dla e, postępu inwestycji. Tu, mam, tu mamy przykład, w tej chwili stoimy pod linią energetyczną, która zostanie przesunięta, przełożona e, dosłownie dwadzieścia metrów dalej.
I gdzie one się znajdą?
W tej chwili tam jest realizowany wykop pod wkładanie kabli energetycznych.
Na tym odcinku budowanej drogi ekspresowej S czternaście takich kolizji jest aż dwieście, czyli średnio co sześćdziesiąt metrów trzeba przekładać jakieś instalacje. Obecnie trwają zaawansowane prace ziemne. Trzeba przewieźć około trzech milionów ton ziemi.
Nasypów na całej budowie mamy powiedzmy około półtora miliona, z czego wykopów mamy około siedemset pięćdziesiąt. No, czyli wiadomo, że połowę trzeba będzie dokupić, dowieść, a to co będzie do wykopania, to na miejscu chcemy to zbudować.
Półtora miliona ton metrów sześciennych.
Tak, metrów sześciennych. Tak jest.
Potrzebnych do tego będzie około dwudziestu pięciu tysięcy ciężarówek.
Potrzebujemy około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu osób z kadry inżynierskiej, włączając projektantów, bo projekt realizujemy w systemie projektu i buduj.
A na dzień dzisiejszy ilu pracowników jest fizycznie tutaj na budowie?
Roboty fizycznie wykonuje około stu osób z różnych firm podwykonawczych. Kiedy będą szły już roboty, będą wykonywane roboty wykończeniowe i roboty główne nawierzchniowe, planujemy, że około pięciuset osób może być pracowników fizycznych pracować na tej budowie.
Trzy węzły budujemy. Ten y, czwarty jest w etapie projektowania do, do późniejszej rozbudowy. No i jak widać tutaj y, bardzo duże mamy wykopy i myślę duża, duża dosyć inwestycja.
A co jest najtrudniejsze na takiej budowie?
Najtrudniejszy, myślę, mamy w tej chwili ten etap robót ziemnych, natomiast potem jak już wyjdziemy na poziom jezdni, będziemy mieli dosyć trudne obiekty i węzły do rozwiązania.
Inżynierowie mają przed sobą wiele wyzwań. Tak było między innymi w przypadku grupowej oczyszczalni ścieków. Oprócz ciągów, w których oczyszczane są ścieki, znajdują się tu też specjalne komory fermentacyjne.
To jest konstrukcja monolityczna w części fundamentowej i, i ścian walcowych, natomiast stropy to jest, są wykonane z prefabrykatów. Mieliśmy sporo problemów z ich doszczelnieniem. W latach dziewięćdziesiątych, kiedy zaczęto ich budowę, no nie stać nas było na technologię z zachodu, w związku z czym firma wybudowała, zaprojektowała i wybudowała nam zbiorniki, które niestety po napełnieniu wodą okazały się nieszczelne. Mieliśmy długą walkę, powiedzmy, inżynierską również z izolacjami wewnętrznymi, którymi próbowaliśmy uszczelnić te zbiorniki, a ostatecznie skończyło się na sprężeniu zewnętrznym kablami i w tej chwili nie mamy już problemu.
Potrzeba matką wynalazków, tak?
Tak jest, zawsze trzeba po inżyniersku podchodzić do sprawy i rozwiązanie musi się znaleźć.
A to już kompleks sportowy, w którym znalazły się między innymi duże baseny. Tu potrzebne były specjalne systemy filtrujące, aby utrzymać czystość wody.
Jesteśmy w tak zwanym podbaseniu. Tutaj mamy dwie niecki basenowe, czyli basen olimpijski oraz basen głęboki do skoków. Prawie siedem milionów litrów wody, które tutaj uzdatniamy. To jest właśnie fabryka produkcji czystej wody. I w zasadzie całe uzdatnianie wody polega na trzech etapach. Pierwszy etap to jest rozrzedzanie, czyli tą wodę zawsze dopuszczamy świeżą wodę na każdego uczestnika, jest kilkanaście litrów wody. Następnie filtrowanie, za mną są filtry, ciekawa technologia, filtry z ziemią krzemkową, tak zwane filtry bakteryjne, które praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent bakterii wyłapują już na samym etapie filtracji. I dalej oczywiście lampy U V, które też uzdatniają wodę. No i proces też chlorowania, tutaj wytwarzamy, nie przywozimy chloru, tylko sól i wytwarzamy cały dezynfekant już tutaj na miejscu.
A te konstrukcje to baseny termalne, w trakcie budowy oczywiście. Będą dostosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Na budowie pracuje około stu osób i kilkunastu inżynierów.
Najtrudniejsze będzie w środku wykonanie technologii basenowych, samo wykończenie wewnętrzne obiektu, które tutaj jest zaprojektowane na wysokim poziomie.
Na dzień dzisiejszy ilu pracowników jest na budowie?
To się waha od pięćdziesięciu do stu pracowników, tak w tym momencie już jest, natomiast ta liczba będzie rosła znacząco w najbliższym okresie.
Coraz więcej inżynierów na budowach to panie.
Proszę powiedzieć, kobieta inżynier na budowie, czy, czy to jest przewaga, czy, czy to jest jakaś trudność?
Przewaga, jest to atut. Bardzo dużo mężczyzn pomaga kobietom, również kierownicy y, wspomagają swoją wiedzą.
Jest coraz więcej kobiet na budowie.
Na budowach, w ogóle na studiach coraz więcej y, jest kobiet. U mnie na przykład na roku y, była połowa i połowa się wybroniła.
W październiku do Łodzi przyjadą inżynierowie z Grupy Państw Wyszehradzkich.
Będzie to już dwudzieste szóste spotkanie. Organizatorami spotkania Grupy Wyszehradzkiej w Łodzi są Polska Izba Inżynierów Budownictwa, zrzeszająca osoby pełniące samodzielne funkcje techniczne w budownictwie oraz obchodzący w tym roku jubileusz osiemdziesięciopięciolecia istnienia Polski Związek Inżynierów i Techników Budownictwa.
Przede wszystkim wymiana doświadczeń między głównie izbami inżynierów budownictwa. Chcę powiedzieć, że izby w Słowacji, w Czechach i na Węgrzech powstały przed naszą izbą. Korzystaliśmy z pewnych doświadczeń przy organizacji naszej izby. Wymieniamy na tych corocznych spotkaniach przede wszystkim sprawy legislacji. One są różnie wyglądają w poszczególnych krajach.
Jak spojrzymy na działalność inżynierów budownictwa w dłuższej przestrzeni, to cechuje tę działalność przede wszystkim nieustanny postęp techniczny. Z tego bierze się konieczność specjalizowania i owe inteligentne miasta, elektromobilność tak modna w tej chwili, to są tylko jedne z aspektów naszej działalności, tej już bardzo, bardzo współczesnej.
Ale czy to oznacza potrzebę poszerzania kompetencji?
Z jednej strony podziałów, ponieważ te kompetencje przyrastają w sposób naturalny, wynikający z postępu technicznego, a z drugiej strony jest to konieczność nieustannego doskonalenia się i rozwijania tych kompetencji u osób, które już ten zawód inżyniera budownictwa wykonują.
Tu są pasjonaci, inżynierowie budownictwa i technicy budownictwa, którzy chcą dać od siebie coś dla społeczności inżynierów w całej Polsce. Głównie działamy na rynku budownictwa, współpracując z przemysłem, bo to jest nasze naturalne środowisko, ale bardzo szeroki zakres współpracy realizujemy z nauką, bo to jest z kolei przygotowanie kadr, które dla nas są bardzo istotne. Oczywiście nie bez znaczenia jest bezpośrednia realizacja zadań, działając ze wspólnie działającymi samorządami i rządem.
Są to dobre czasy dla projektantów, są to dobre czasy dla wykonawców. Jest to dobry czas. Jak to wygląda w naszych tych trzech z Grupy Wyszehradzkiej krajach, to się właśnie dowiemy na tym spotkaniu, które ku mojej wielkiej radości nie tylko, ale całego tutaj naszego środowiska łódzkiego akurat odbywać będzie się w Łodzi. W tym budynku cała część merytoryczna i tam będziemy właśnie mówili, między innymi oczywiście, o tym, jak kształtuje się rynek budowlany, I jeden taki przewodni temat, właśnie to, o czym mówiłam przed chwilą, doskonalenie zawodowe.
Jesteśmy już na budowie Alchemium. Będzie to budynek dydaktyczny na Politechnice Łódzkiej. To początek budowy większego kompleksu.
Pracują dźwigi, powstaje Alchemium. Co to takiego? Czy to będzie nowoczesny budynek?
To będzie nowoczesny budynek laboratoryjny z funkcją dydaktyczną. Będą tutaj mieli swoje miejsca do pracy studenci.
Z punktu widzenia inżynierskiego, czy są tu jakieś nowinki, jakieś ciekawostki?
Jako konstrukcja monolityczna płyta słup jest posadowiona na płycie fundamentowej. Ta płyta fundamentowa jest wykonana w technologii białej wanny.
Co to oznacza?
To jest taka technologia, która umożliwia niezabezpieczenie powłokami izolacyjnymi fundamentu, ponieważ sam beton będzie stanowił funkcję izolacyjną.
Różne wielkości, funkcje i kształty. W tej chwili jesteśmy przed budynkiem, który jest nazywany bramą miasta.
Jedna sześćdziesięciometrowa wieża jest już niemal gotowa. Budynki to spore wyzwanie.
Szczególnie w zakresie branży automatyki, branży systemu bezpieczeństwa. Staraliśmy się tutaj zastosować najnowsze technologie dla systemu bezpieczeństwa, integrację w systemie B I S. To jest taki system, który integruje wszystkie systemy ochrony budynku, kontroli dostępu. W zakresie instalacji automatyki jest to jeden system kontrolujący strefy komfortu, instalację wytwarzania chłodu, ciepła oraz oszczędzania tych wszystkich mediów.
Planowanie na początku harmonogramu, jak i dostaw, jak również dobór odpowiednich technicznie elementów, czyli typ oświetlenia. Tutaj ma bardzo duże znaczenie typ oświetlenia, jeśli chodzi o późniejsze rachunki za energię elektryczną. Tutaj mamy w pełni oświetlenie L E D-owe zaprojektowane. Tutaj do jednego piętra zużywamy około czterdziestu kilometrów kabli. Proszę sobie to przemnożyć przez piętnaście pięter, plus jeszcze części wspólne, no to wychodzą naprawdę potężne ilości.
Najtrudniejszy, który na tej budowie no, przyszło, przyszło mi realizować, to to, czego nie widać, czyli przyłącza do budynku, przede wszystkim przyłącze kanalizacji deszczowej, które znajduje się tutaj pod ulicą Kilińskiego i musieliśmy to wykonać pod czynnym torowiskiem, pod czynną jezdnią. Trzeba było wykonać przekop, wykonać wpięcie w kolektor, który biegnie po drugiej stronie ulicy i to naprawdę było duże wyzwanie inżynierskie.
Oba budynki będą naszpikowane ciekawymi rozwiązaniami, na przykład w strefach parkingowych.
Rozwiązania są nowoczesne ze względu na zastosowanie aplikacji, która wspiera najemców w zakresie zapraszania na przykład gości na spotkania do budynku. System ten widzi zajętość miejsc parkingowych, widzi numery rejestracyjne samochodów, które wjeżdżają na parking. System dokładnie będzie wiedział, że dla tego konkretnego auta to miejsce jest wolne i to miejsce będzie na tego gościa czekać.
Stawiamy na rozwiązania ekologiczne i ułatwiające życie klientom, więc stworzyliśmy sześć miejsc do parkowania samochodów elektrycznych.
Koło nas jest taka grodź, która zwiesza się spod sufitu.
To jest rozwiązanie ograniczające rozprzestrzenianie się dymu podczas pożaru. Garaż mamy podzielony na strefy.
A to już potężny dworzec kolejowo-autobusowy.
To było największe wyzwanie inżynierskie w tamtym czasie w Polsce. W skrócie można powiedzieć, że w obrysie dworca wykopaliśmy około jednego miliona metrów sześciennych ziemi. Oprócz tego wykonaliśmy około dwieście dwadzieścia baret na głębokość sięgającą czterdziestu metrów, czyli pojedynczych sekcji ściany szczelinowej o grubości metra. No i użyliśmy do sprefabrykowania i wykonania wszystkich konstrukcji kolejny jeden milion metrów sześciennych betonu.
Czyli to, co widać tutaj nad ziemią, to to już było najłatwiejsze.
I w sumie najmniejsze.
Także wewnątrz wyzwanie goniło wyzwanie. Są rozwiązania, których w innych miejscach kraju nie spotkamy.
Pierwszy raz na taką skalę w Polsce została zastosowana sieć trakcyjna sztywna. Jest to takie rozwiązanie, które zamiast tradycyjnego układu przewodów jezdnych i lin nośnych stosuje szynoprzewód z wciągniętym drutem jezdnym do środka.
A po co takie rozwiązanie?
Założenie było takie, że tutaj mamy różne konstrukcje tuneli, bo część tunelu jest wysoka, część niska, z siecią łańcuchową mógłby być problem. Tutaj takiego problemu nie ma. Wyzwaniem było oczywiście dostosowanie podwieszeń tego szynoprzewodu do różnych konstrukcji stropu, co oczywiście się udało.
Polska Izba Inżynierów Budownictwa w całym kraju zrzesza ponad sto siedemnaście tysięcy inżynierów różnych specjalności. Już w październiku przedstawiciele izb i stowarzyszeń z krajów Grupy Wyszehradzkiej będą rozmawiać w Łodzi o różnych aspektach funkcjonowania tego zawodu.
Program powstał we współpracy z Łódzką Okręgową Izbą Inżynierów Budownictwa, współorganizatorem dwudziestego szóstego spotkania izb i związków organizacji budowlanych krajów Grupy Wyszehradzkiej.